Cześć YouTube, witam w kolejnym odcinku Horn T V, Twojego programu informacyjnego na temat produktów pochodzących z dystrybucji firmy Horn Distribution. W tym odcinku kontynuacja tematu soundbarów na przykładzie Denon D H T S pięćset szesnaście H. Jak wspomniałem w pierwszym odcinku, soundbar jest rozwiązaniem na wątpliwej jakości dźwięk pochodzący z telewizora. Ale czy na tym kończy się jego rola? Zapraszam do poznania wszystkich funkcjonalności dostępnych w soundbarze Denon D H T S pięćset szesnaście H. Zapraszam! W pierwszym materiale wspomniałem, że soundbar stanowi świetne rozwiązanie dla kiepskiej jakości dźwięku z telewizora. Ale czy na tym faktycznie kończy się jego rola? Oczywiście, jeżeli zależy nam na takiej funkcji, to soundbar robi to świetnie i nie zajmuje przy tym niepotrzebnie miejsca. Jednak technologia, która nas otacza, dobrze, aby tworzyła funkcjonalne uzupełnienie przestrzeni. I tak w przypadku soundbara Denon D H T S pięćset szesnaście H, oprócz wzmocnienia dźwięku telewizora, mamy też możliwość poprawy jego walorów jakościowych. Dzięki zastosowaniu popularnych dekoderów możemy cieszyć się dźwiękiem w standardzie Dolby Digital i D T S. Dzięki temu nasz telewizor wzmacnia swoją pozycję centrum multimedialnej rozrywki, a my możemy cieszyć się nową jakością filmów, wydarzeń sportowych czy nawet gier. Jednak na tym nie koniec. Soundbar może również stanowić centrum rozrywki muzycznej bez konieczności włączania telewizora. Dzięki technologii HEOS Built-in możemy słuchać muzyki z ulubionych serwisów muzycznych, czy też słuchać radia internetowego z całego świata. W pierwszym odcinku pokazałem, jak proste jest połączenie soundbara z telewizorem. Teraz pokażę, jak uruchomić pełnię funkcjonalności dzięki HEOS Built-in. Przejdźmy do konfiguracji urządzenia i tu należy zacząć od połączenia z internetem. Przechodzimy do aplikacji HEOS. W lewym górnym rogu wybieramy trybik ustawień. Dodaj urządzenie i wykonujemy instrukcje wyświetlane na ekranie. W momencie, gdy aplikacja znajdzie urządzenie, przygotuje je do przyłączenia z siecią Wi-Fi. Używając urządzeń Apple nie musimy nawet wpisywać hasła, ponieważ urządzenia wymienią się niezbędnymi informacjami. Następnie możemy zdecydować o nazwie urządzenia dla łatwiejszej identyfikacji. W kolejnym kroku wskazujemy, jak zamontowany jest soundbar. Czy jest to montaż pod telewizorem, na przykład przy pomocy wieszaka, lub bezpośrednio na ścianie, czy po prostu na stoliku pod telewizorem. Na końcu aplikacja sprawdzi, czy urządzenie posiada najnowszą wersję oprogramowania i w razie konieczności dokona niezbędnych aktualizacji. I gotowe! Na koniec zostają funkcje dotyczące dźwięku i tu możemy zdecydować, czy chcemy wzmocnić dźwięk w obrębie słuchanej muzyki, czy oglądanego filmu.
Podczas oglądania reportażu czy wiadomości możemy również uwydatnić dialogi. Czy też przy pomocy trybu nocnego zadbać o domowników i sąsiadów, aby nasz film nie był dla nich uciążliwy. Możemy też w łatwy sposób zdecydować, z którego źródła chcemy korzystać w danym momencie. Jak widzicie, soundbar stanowi świetne rozwiązanie dla poprawy dźwięku z telewizora, ale może też służyć jako centrum rozrywki multimedialnej. W przypadku soundbara Denon D H T S pięćset szesnaście H zyskujemy również funkcjonalność bezprzewodowego multiroom, ale o tym opowiem w osobnym materiale. Na ten moment dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne odcinki Horn T V. Zapraszam!